Pytanko. Jestem niesamowicie wdzięczna, że trafiłam na Ciebie cudownie. Ja też jestem niesamowicie wdzięczna, że trafiłyśmy na siebie. Ja się zmagam z trudnościami finansowymi, mam długi, naprawdę staram się wejść w wyższe wibracje, ale obecnie mam taki dół, za ciężko mi się z niego od-, odkopać. Czasem już nie wiem, jak mam wejść na wyższe wibracje i co robić, żeby wreszcie żyć w lekkości i obfitości. Trochę tracę już nadzieję, że coś się zmieni. No właśnie, bo jeżeli utknęłyśmy w tym dole, utknęłyśmy, bezwzględnie trzeba wyskoczyć w jakikolwiek sposób. Powiedziałam, tam, będąc otoczona poszukiwaniem tego wszystkiego, y, dostajesz jeszcze więcej tego wszystkiego, jeszcze więcej to widzisz, bo boisz się tego puścić, boisz się puścić, jak to mogę przestać myśleć o długach, jak to, przecież to, to muszę o tym myśleć, to teraz muszę się tym zajmować, bo to jest mój naczelny program. Nie, musisz postąpić jak lekkoduch. Spotkałaś też na pewno w swoim życiu ludzi, którzy pomimo tego, że mają ogromne kredyty, że nie do końca mają jaką luz-, luźną sytuację ze spłatą, śpią spokojnie, śpią jak dzieci. Dlaczego? Dlatego, że oni przestają o tym myśleć, nie mają tego z tyłu głowy. Trzeba absolutnie przestać poszukiwać rozwiązania tam, w tym dole. Nie bój się tego, nic to nie zmieni. To, to, to nie to, że, że ty nagle zapomnisz, że masz długi, że ty nagle zapomnisz, że nie ma teraz zdrowia w twojej przestrzeni, że nie ma teraz, y, ukochanej osoby. Nie. To, to oczywiście, że jest. I to gdzieś jest, ale musisz przestać to drążyć. Oczywiście to jest właśnie ciągle przebywanie w oporze, to jest ciągłe przebywanie w kontraście, to jest ciągłe przebywanie, ja już nie mam, ja już nie mam. Każdy z-, i nie ma takiego człowieka, który cokolwiek osiągnął i ten, który nie osiągnął niczego, żeby nie przeszedł przez takie lub inne zawirowania w swoim życiu. Każdy. I teraz to już jest. I można powiedzieć, aha, to to jest, to to już przeżywam, dobra, to to już wiem, to się wydarzyło, to teraz odwracam się plecami i idę w przeciwnym kierunku. Po przeciwnej stronie tego musi być twoja wiara, nadzieja, że będzie inaczej. I musisz zacząć być, musisz zacząć być osobą bogatą, żyjącą w obfitości, osobą zdrową, osobą, która kocha i jest kochana. Czy przez specyficzną personę, czyli k-, tę konkretną osobę, najczęściej chodzi o partnera, który nas rzucił, czy przez kogokolwiek innego. Nie ma takiej opcji, żeby się tak nie zdarzyło, dlatego że to ty jesteś kreatorką, to ty to tworzysz, to ty jesteś w tej serwerowni, a ten kanał energetyczny pomiędzy tobą a tobą w serwerowni, a tym zarządzającym, on nie zarządza, on gra poprzez ciebie.
Gra, doświadcza, cieszy się. To myślenie cię tutaj ściąga. Nie ma takiej możliwości, żeby nie zabrakło dla ciebie kasy. Tego jest bądź ile. To leży na ulicy. Tylko ty sobie na to nie pozwalasz. To, co zresztą napisałaś w tym komentarzu. Ja już tracę nadzieję. Tu się zgina mandolina. Żadne mi tu tracenie nadziei. Jestem dzisiaj w takim płaszczu. <laughs> Słuchajcie, to jest cały taki ten. Ale to nie jest piżama, wbrew pozorom. To ma wszelkie atrybuty takiego garnituru. No i wkładam ten płaszcz i kim mogę dzisiaj być? Dzisiaj mogę być laską. Tu jest taki, wiecie, ja to nazywam ad hocizm. Akceptujemy, cieszymy się i kochamy. A więc co ty dzisiaj możesz zrobić? Co ja bym zrobiła na twoim miejscu? Oczywiście dokładnie widzisz, co się dzieje. Widzisz, że masz długi. To bym się odwróciła od tego i przez siedemnaście sekund bym pomyślała o tym, co bym dzisiaj zrobiła, jakbym nie miała długów. Co bym poczuła? No, musisz zrobić stop na żądanie. Na tej drodze, w tej przestrzeni, w tej rzeczywistości będziesz miała długi. Czy wierzysz w to, że jest droga, na której nie masz długów? Czy wierzysz w to, że ty możesz dzisiaj przeskoczyć na taką swoją linię życia, że tam nie ma długu? Wierzysz w to? Jeżeli w to uwierzysz, to już wygrałaś sprawę. Po prostu przeskocz. Bardzo łatwo to zrobić, kiedy zapomnisz się na chwilę i przestaniesz myśleć o tym dole. Jak się zapomnieć? Bardzo prosto. Co umiesz robić? Idź pomóż ludziom. Pomóż ludziom. Jeżeli nic nie umiesz robić, poświęć w tygodniu godzinę jako wolontariat gdzieś. Albo powiedz, że wysprzątasz komuś dom za friko. Albo coś takiego zrób. Musisz w jakiś sposób całkowicie zmienić o sobie myślenie. Nie, że tam pokrzywdzona, że taka, jeżeli ty za dużo dajesz, to zabrać coś. Bo ty jesteś w ogóle nieotwarta na wzięcie. W ogóle. Ty w ogóle nie korzystasz z tego z wielkiego daru, że jako kobiety mamy większe możliwości, łatwiej nam jest dostosować się i zacząć czerpać z energii żeńskiej. Możesz włożyć taki płaszcz tożsamości dzisiaj. Osoby otwartej na wzięcie. Dzisiaj coś wezmę, dzisiaj coś znajdę, coś już właściwie znalazłam, właściwie już coś wzięłam, właściwie już coś mam. Musisz wskoczyć do przyszłości i wszystko robić, co ci w tym pomoże. Przez parę sekund. Pamiętaj, że ci wszyscy biznesmeni, oni startują każdego dnia z przyszłości. To są wizjonerzy. Każdy, nawet taki, co ci się wydaje. Głupek, co robi kapsle i zrobił na tę kasę. Rozumiesz? On to kiedyś zobaczył. Zawsze na początku jest brak pieniędzy. Zawsze. I bardzo dobrze. Dlatego, że ten brak pieniędzy, czyli ty sama w serwerowni, nie dajesz sobie, bo to jeszcze nie jesteś przekonana do tego. Przekonaj siebie w serwerowni, że ty jesteś już Kate Walker, która wie, co robi, że nauczyłaś się tego, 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 to wie, że jesteś otwarta. A to nie musi być przez orkę. Nie, nie mówię o takiej nauce, tylko mówię o próbie. O próbie z wiarą. I wtedy, w zależności od tego, jaki masz plan, pojawi się na to kasa. Musi się zjawić. Musi. Nie ma takiej możliwości. Ale musisz mieć plan. Nie możesz zrezygnować tuż przed zakończeniem. Zawsze tak jest. Jak mi dajesz przykład, że ludzi coś tam, to oni wyglądają, ich życie.
Słuchaj, ich życie wygląda, zawsze to wygląda lepiej na ekranie, w telefonie. Tym się nie sugeruje. Reklamowy. Witamina D trzy plus K dwa T I P, doskonała, cholekalcyferol K dwa z natto, bardzo dobre, ale i tak tam w środku tego nie ma, bo przecież jestem tutaj, gdzie jest masę słońca. Tu mam przesypane, żeby było podręcznie. Co ja tu mam? No wiadomo, selen świetny w postaci selenometioniny i Greens and Fruits, kapitalny, pięćdziesiąt składników naturalnych dodatkowo oprócz witamin, minerałów zmikronizowanych. To ma poślizg, ale można też rozpłukiwać. I dlaczego ja to ze sobą wożę? Dlatego, że czuję się, że niczego mi nie brakuje. Ale widzicie, bo pytacie mnie, jak duża jest, no dosyć spora, ale można rozpłukiwać w moździerzu. To jest oczywiście na stronie this is biog kropka p l i taki znaczek T I P lub takie pytania uniwersalne, to znaczy, że więcej osób ma z tym jakiś, no, no nie problem, tylko po prostu nie do końca czuje. Spotykamy ludzi zawistnych, nieżyczliwych, podłych, zarozumiałych. Są milionerami lub z łatwością zarabiają dziesiątki tysięcy, mają partnerów i przyjaciół. Jak to jest? Przede wszystkim nie wiesz. Spotykasz w internecie, spotykasz na Instagramie, to jak to wygląda z zewnątrz nie musi być prawdą, ale nawet jeżeli jest, jeżeli są to ludzie, którzy robią ogromne przepływy finansowe, są lubiani. No, jak robisz ogromne przepływy finansowe, to się zawsze pojawi koło ciebie bardzo dużo ludzi przeróżnych, którzy chcą napić się tej energii, tej twojej. To już jest takie teraz odpowiedź z poziomu Matrixu. Jak jestem z tymi bardzo bogatymi ludźmi, bardzo, bardzo, to widzę, że oni mogą mieć odrobinę przekłamaną wizję świata, dlatego że pojawia się w ich przestrzeni bardzo dużo lizidupów, lizdupstwa i tak dalej, tego wszystkiego. Moi przyjaciele bardzo bogaci są czujni, po prostu okej. My, ludzie, którzy, my to też nie chcę tak dzielić, ale w momencie, kiedy się budzisz, zaczynasz rozumieć, że są też ludzie, do których jeszcze bardzo niedawno należałaś, którzy są uśpieni i oni dobrze lub źle operują w Matrixie, ale oni nie podważają niczego, no i stosują te wszystkie algorytmy. Wystarczy spojrzeć na algorytmy, które widzimy na filmie na przykład o Steve'ie Jobsie. Teraz chyba jest <clears throat> końcówka. Nie ten grany przez Kutchera, tylko drugi, który tam był nominowany i dostał dużo nagród. I widzimy, jak bardzo ten człowiek jest osadzony w Matrixie, a jednocześnie jak intuicyjnie działa po innemu, po swojemu, po niepodporządkowanemu i idzie tą własną drogą.
Ale my widzimy, że to jest droga jakby osoby uśpionej, nieprzebudzonej. Ale jak tak patrzysz na to z, z punktu widzenia tego, co już wiesz, jako osoba, która się budzi, która jest w tej drodze, to masz wrażenie, że gość często wchodzi do przyszłości i stamtąd zarządza teraźniejszością. Steve Jobs co chwilę wchodził do przyszłości i stamtąd zarządzał teraźniejszością. I wiele osób, pomimo że są nieprzebudzeni, intuicyjnie są to wizjonerzy, którzy wi- wierzą w swoje wizje. Ja nie będę dzielić ludzi na kwadratowych i okrągłych. Każde podziały, oni są tacy, tamci są tacy, ty jesteś już taka duchowa i przebudzona. Od czasu do czasu, tak jak zauważyłaś dzisiaj, liżę ci ego. Pozwól sobie polizać ego, że jesteś inna, że robisz po swojemu, że jesteś po stronie budzących się, że jesteś po stronie przebudzonych, że to cię wyróżnia. Nic nie szkodzi od czasu do czasu temu ego też dać trochę coś do jedzenia, pogłaskać się, powiedzieć tak. Bez porównania, jaka ty jesteś lepsza, gorsza. Po prostu inna. Jesteś inna, jesteś zajebista. Pozwól sobie na to. Nic takiego. Pozwól sobie, bo wtedy jak sobie pozwolisz, wejdziesz łatwiej, z lekkością. Ktoś zapytał, co to znaczy lewą nogą do lusterka. To jest moje powiedzenie, a oznacza lekko, łatwo, bez spiny, bez napinania cięciwy łuku, z otwartą energią kobiecą, żeby sobie wziąć. Jestem gotowa wziąć. Jestem wreszcie gotowa wziąć. Bez oczekiwania na efekt. Po prostu biorę. A kiedy to nadejdzie, nawet fajniej, że nie jutro. Tamci są tacy, ty jesteś już taka duchowa i przebudzona. Oni robią to samo, tylko robią to nieświadomie. Oparli się na wyobraźni. Rozumieją, czym jest wyobraźnia. Mają jakieś tam wizje, które realizują. Nic, co jest tutaj, co się zmaterializowało, nie powstało bez wcześniejszego wyobrażenia. Wyobrażenia abstrakcyjnego. Ty wskakują do przyszłości. Robią to nieświadomie. I oni są otwarci na innych ludzi, na podpowiedzi. Mało tego, przecież zarzuca się Steve'owi Jobsowi, że nic nie tworzył nowego, tylko brał to, co ludzie po prostu już zrobili i dodawał tylko od siebie. No właśnie, co dodawał od siebie? Ty też nie musisz za każdym razem zaczynać wszystko od Adama i Ewy. Raj jest teraz. Wskoczyć do raju w przyszłości i pobyć tak, żeby teraz zobaczyć raj, to tak. Dodaj coś od siebie. Zrób coś całkowicie po twojemu, po innemu, po twórczemu. To jest, to jest kreacja. Ale to już wszystko jest. Tylko to odkryj. Dostosuj się wibracyjnie. Uwierz. Przede wszystkim uwierz.
Uwierz w siebie, swoje możliwości, uwierz, że to wszystko już jest dla ciebie. Chodzi tylko o to, żeby wskoczyć w tę przestrzeń. Stop. Jak już jesteś w tym wirze, jak wiesz, jak się do niego dostać, w wirze obfitości, to wówczas same pojawiają się okazje. Ci ludzie bardzo dużo popełnili błędów biznesowych, które nie traktujemy jak błędy, tylko jak nauka, którzy mądry człowiek nie popełnia dwa razy tego samego błędu. Po prostu raz go popełnia, aha, zaakceptuje i następnym razem, kiedy widzi, że przypadkowo jest w tym płaszczu tożsamości, który nie prowadzi go tam, gdzie chce, bo nie widzi, nie czuje się w tym dobrze, czuje, że to jest jakieś dołujące, mówi stop, wysiadam z tego autobusu. Dzisiaj zmieniam płaszcz tożsamości. Każdego dnia możesz zmieniać te płaszcze tożsamości dowolnie. Każdego dnia rano możesz wybrać kilka ścieżek życia, którymi możesz pomykać. To od ciebie zależy, że wskakujesz ciągle w te same narzekania, w te same pierdolenia, w te same rzeczy, które cię tylko zatrzymują w tym, co już jest. I jeżeli jesteś bardzo zadowolona z tego, co jest, ale widać, że nie jest. I tutaj jeszcze piszesz, zarabiają, są milionerami, mają partnerów, przyjaciół. No przyjaciół mają bardzo często w układach, w układa, układowych. Po drugie, tak jak powiedziałam, ludzie są interesowni, nie, nie wiesz jak jest, ale jeżeli to są ludzie, którzy są w tym wirze często, potrafią wskoczyć do tego wiru. Ten wir nie jest zarezerwowany tylko dla przebudzonych. Pamiętaj, że znajdujesz to, czego szukasz. Jeżeli wychodzisz rano do pracy, do swojego biznesu i szukasz tego czegoś, tego, a, że dzisiaj się wydarzy, że dzisiaj, że, że najpierw, tak jak za tym Brianem Tracy, Tracy, najpierw zrobisz te żaby, najpierw wykonasz te, te paskudne telefony, najpierw zrobisz to, co jest, a potem po prostu zostaje tylko ta twórczość. Przecież w tym całym moim działaniu, no to trzeba wykonać dużo takich rzeczy na początku. Ja to, ja to odwalam, ja to traktuję jak pytanie, właściwie refleksja, komentarz. Cześć, uwielbiam Twoje przekazy, są super, motywujące. Niestety ludzie często chcieliby wszystko bez wysiłku. Mam wrażenie, że niektóre kobiety chciałyby schudnąć w jeden dzień albo osiągnąć sukces bez pracy nad sobą. Trochę biadolą, a brakuje im systematyczności. Warto postawić na małe, codzienne nawyki, proste rzeczy, które naprawdę nie kosztują wiele, ale mogą dużo zmienić. Niestety nie każdy to lubi. Dzięki za Twoje filmiki, motywujesz do działania. No właśnie, czy tak jest? Czy to jest do końca to, o co y, malutkim kobietkom nam wszystkim chodzi, y, cudownym? Dajemy sobie polizać ego. Samej się też. To nie to, że ty masz być cały czas tylko... Jesteś inna, zajebista, Bridget. Sama sobie to mów. Nie czekaj, aż ktoś ci tego powie.
I pamiętaj, że ja ci zawsze trochę ego poliżę, dlatego nie traktuj tego jakoś negatywnie, bo chcę, żebyś tu się poczuła, żebyśmy się tu poczuli odrębnie, bo jesteśmy i tak jednością, ale jak ty pojmiesz, jak dużo od ciebie zależy, to trzeba się w tym też wspierać. Więc no, dzisiaj dzień lizania własnego ego. O co y, malutkim kobietkom nam wszystkim chodzi, y, cudownym, szczęśliwym. Tu chodzi o to, że to jest oczywiste, że konsekwencja, nawet to, co ci się wyświetla, ta rzeczywistość jest wynikiem tego, twoich najczęściej powtarzających się myśli, które wywołują takie, a nie inne emocje. I te emocje kształtują twoją podświadomość, która ci wyświetla to, co najczęściej się przejawia. Czyli ta systematyczność w myśleniu, nawet negatywnym, powoduje, że ten obraz rzeczywistości wygląda tak, a nie inaczej. I tutaj rzeczywiście można się zgodzić, absolutnie. Ale to mówimy z poziomu jakby takiego matrixowego. No tak tutaj działa, prawda? Orka, orka, działanie, działanie, wyznaczasz ten cel, no i potem ewentualnie jesteś albo bogata, albo spełniona, albo niebogata, niespełniona. Działasz, działasz w kierunku choroby, masz cel chorowanie <laughs> i potem wszystko jest okej, jesteś spełniona w tym swoim niezdrowiu. To oczywiście był antyprzykład. Najpierw musisz być. Aha, i jeszcze chciałam wrócić do tej Jennifer Lopez, która tam w tym czasie manifestowała sobie, wymanifestowała sobie Bena Afflecka i że niby takie szczęście i że niby to już takie wszystko. I, i pokazały się przecież jej zdjęcia na Instagramie i wszędzie, ale w tym czasie on pił, chlał i się roz, praktycznie już rozwodzili. Czy ona miała to wypisane na twarzy? No nie, więc nie wiemy, nie wiemy, co wy widzicie. Nie patrzcie na innych. Patrz tylko na to, jak ty się dzisiaj czujesz, w jaki płaszcz tożsamości wskoczyłaś, co ty możesz wziąć sobie, czy jesteś otwarta na wzięcie, czy jesteś wreszcie otwarta na wzięcie, a nie tylko na to, co ty dasz, co ty dasz i co z tego będziesz miała. Do kogo ja się zwracam? Ja się zwracam do ludzi, którzy już coś poczuli, którzy nie są, jak to mówią, aktorzyskami, nie siedzą, nie są tacy już świetnymi pływakami w tej przestrzeni, w tych nowych energiach, bo kiedy rozumieją, że jest coś więcej niż Matrix. Wy jesteście już ludźmi, którzy albo już poczuliście, że nie jesteście tym własnym ego, albo coś przeczuwacie. W związku z czym do was się już mówi inaczej. Wy to inaczej rozumiecie. Zaczynacie kumać, że to jest tylko gra, to jest wirtualne. To, że to się zmaterializowało, to dlatego, że w trzy D ciężka energia, materia, ona się tu materializuje i dlatego tutaj jest więcej wyzwań takich materialnych. Tutaj nas mogą podkręcać różne rzeczy, podkręcać nas Piękno materialne. I tak jak powiedziałam, jak chcesz fruwać, by, być tylko być, no to zostań na chmurze, bo tam tylko będziesz. Tam nie ma w ogóle koncepcji mieć. Tam nawet tego nie ma. Tam po prostu nie ma, dlatego że w pięć D ciężko cokolwiek mieć. Konkret ucieleśniony. Tam po prostu będziesz sobie tym. Ale jak się tutaj zalogowałaś, to zaczęło się przecież nawet od tego homo sapiens. Kość niezgody. Zawsze chodziło o coś materialnego. Pokarm to też jest materialny. A ty idziesz i walisz pornografię. To jest fast food dla duszy. Ale też możesz to konsumować. O ile robisz to świadomie. I do tego cię namawiam. Do świadomego zrozumienia, że jak dzisiaj napiszę coś takiego, napiszę, że, że to trzeba przez pracę, przez konsekwencje, bo tak naprawdę konsekwencja, jak się zwrócisz do interpretacji Osho Księgi Mądrości Atiszy, to zobaczysz, że konsekwencja ma też swoje minusy, dlatego że konsekwencja to jest coś, co też zatrzymuje cię z wczoraj, bo ty nie musisz konsekwentnie zrobić tego, co wczoraj. Ty możesz skokiem kwantowym dostać się na linię życia, gdzie jesteś już szczupła. Naprawdę. Więc ta konsekwencja to działa w trzy D. Działa wtedy, kiedy myślisz, że to było wcześniej, to jest teraz, a to będzie później. Ty tak sobie to wszystko wyobrażasz, ale tak naprawdę wszystko jest teraz. Czyli tak naprawdę możesz być, obudzić się szczupła. Tylko nie z tym myśleniem patataj, patataj, męskim, prawda? Ile to ja, Pepsi, będę musiała biegać, żebym ja miała taką kondycję jak ty, że nie byłabym zasapana. No przecież codziennie biegam, od dziesiątków lat, no. I w końcu przychodzi ten moment, że, że masz fajną relację z oddechem. Jak biegam szybciej, no to biegam se na dwa. I tak oddycham przez zęby. Dlaczego tak? Pomimo tego, że oddech już powinien być ze szczęką opuszczoną. Ludzie myślą, że trzeba biegać z zamkniętymi ustami. No wręcz przeciwnie. No nie możesz biegać z zamkniętymi ustami, bo potrzebujesz dużo więcej tlenu, masz zużyte. A jak biegasz z kolei z taką luźną szczęką, no to mogę połknąć muchę, no to mucha patrzeć, ale nie chcę połknąć pszczoły. Więc ja robię tak. Dobry wydech jest gwarancją dobrego wdechu. I biegam sobie na cztery. To jest po prostu takie automatyczne wybijanie rytmu. I po pewnym czasie tak będziesz. I tutaj rzeczywiście robisz się mistrzem powtórzeń. Ale równie dobrze możesz zacząć biegać jak gazela. Jak wskoczysz to na tę linię życia, gdzie biegasz jak gazela. Kapujesz? I to ci mówię, bo jesteś już na drodze do przebudzenia. Na drodze do niesamowitych możliwości korzystania z tych swoich energii. Może zbliża cię wybuch jądrowy, a ty wyskoczysz z tego autobusu na stop, na żądanie i pojawisz się tam, gdzie tego wybuchu nie ma. A tu się odbył. Przeczytasz o tym. Do tego możesz doprowadzić zarządzanie własną energią, świadomością i możliwościami. Bardzo cię proszę, Muszka C C. Węgiel, węgiel. Zostaw ślad węglowy. Zostaw lajka, komentarz. Lajka i komentarz najcudowniej. To serduszko. Co tam jeszcze? Co się jeszcze mówi w takich sytuacjach? Proszę subskrybuj kanał. Proszę udostępnij, jeżeli się nie wstydzisz. Bye! Do szybkiego. Love you!